Hej!
Hej.
To my przychodzimy dzisiaj do Was z daily vlogiem, a w zasadzie to z takim wieczornym vlogiem, bo mamy już chyba przed dwudziestą drugą.
No trochę czasu minęło.
Jesteśmy tutaj z Czokusiem, który właśnie wrócił z operacji.
No może nie z jakiejś super poważnej operacji, ale jednak musiał być uśpiony, żeby wykonać ten zabieg.
Tak, a zabieg miał dlatego, ponieważ znowu pojawił mu się tłuszczak, więc miał go usuwanego. Przy okazji miał też robioną higienę zębów, e, obcięcie pazurów, obcięcie włosów z łap. No i zaraz zobaczymy, jak wygląda ta jego rana, bo dopiero co weszliśmy do domu, jeszcze nawet sami nie widzieliśmy. Czokuś prezentuje się tak. Pokaż swój bandaż, ma teraz zielony.
Daj łapę.
<laughs> Coś tam próbował. Ma teraz zielony bandaż, ostatnio miał niebieski, może pamiętacie. Teraz ma taki zielony. Tutaj ma jeszcze jakieś resztki, pewnie po tym czyszczeniu zębów, jakichś tych preparatów.
No tak. I pokaż ząbki.
Zęby ma bardzo czyste. Miał przy okazji zrobiony też przegląd, ale okazało się, że wszystkie zęby są zdrowe.
Tak, piękne.
Więc
Wcześniej takich nie miał.
nie, miał kamienia więcej. Okazało się, że nic nie trzeba usuwać, bo też mówili, że jakby coś się tam działo poważnego, to będą usuwać. Nie miał nic usuwanego, także super. No i chcemy tą jego rankę teraz zobaczyć. Może zdejmiemy mu te szelki w ogóle.
A w ogóle wiecie, w czym teraz Czokuś ma chodzić?
No.
No zgadnijcie.
W kołnierzu nie bardzo, żeby sobie nie drażnił. W ubranku też nie. Więc zalecili, żeby chodził w koszulce.
Tak.
Także musimy zaraz jakąś koszulkę skołować. Jak, jak to zobaczyć teraz?
To Czokuś. Czokuś, chodź. Chodź tutaj. Podniesiemy to cię ku górze, bo musimy to ocenić.
Czekajcie, to prawie nie widać.
Mm.
Wy to nie wiem, czy coś widzicie na nagraniu. Ale ostatnio miał znacznie większą tą ranę, jak miał usuwanego poprzedniego tłuszczaka. Taką koszulkę mu znalazłam, moją, bo Tomka były za duże. A moja jest taka bardziej elastyczna, więc jest no taka bardziej dopasowana na niego. <laughs> Czokuś wygląda, jakby był w jakiejś szpitalnej piżamce pooperacyjnej. Także niech sobie odpoczywa. Miał też obcięte pazurki i jak widzicie, ładnie ma też sierść z łap obciętą. Także wszystko udało się zrobić.
Tak.
Możesz iść, Czokuś, odpoczywać.
Mnie najbardziej szokował efekt zębów. Naprawdę, pies wygląda jak nowy.
No. Nie wiem, czy słyszycie, ale Czokuś sobie tak pojękuje, tak jak ostatnio. Także to chyba standard po tych narkozach.
Kilka słów do mikrofonu, piesku.
Nie chcę nagrywać. Hej, minął już jeden dzień od operacji Czokusia. Jak widzicie, Czokuś tu ze mną leży. Jeśli chodzi o jego stan zdrowia, to wszystko jest ok. W sumie to nawet yy, no nie widać, żeby coś tam mu dolegało. Ta ranka chyba się goi na moje oko. Jutro mamy kontrolę, ale yy, uważam, że się goi, bo wygląda trochę inaczej niż tego dnia, w którym miał operację. Wczoraj troszeczkę napuchła, ale dzisiaj już jakby jest z powrotem taka delikatna. Więc jutro skonsultujemy, ale myślę, że wszystko będzie ok. Czokuś zachowuje się już zupełnie normalnie, nie widać po nim, żeby był jakiś osłabiony, czy żeby go coś bolało, bo nie dostał żadnych leków przeciwbólowych, także myślałam, że może będzie go coś bolało, ale no nie wydaje się. Na spacery chodzi normalnie, normalnie funkcjonuje, także myślę, że jest ok. Co nie, Czokuś? Jest ok? Jest ok? Dawno już nie nagrywaliśmy daily vloga, bo u nas ostatnio bardzo dużo się dzieje. Naprawdę czasu brakuje praktycznie na wszystko, także jest taki dość intensywny okres. Poczekajcie, Tomek do mnie dzwoni. Zadzwonił i się nie odezwał. No można i tak, może zaraz zadzwoni drugi raz. Natomiast dzisiaj przychodzi do nas za jakiś czas znajoma i przygotowuje pewną sałatkę na jej przyjście. Bardzo prostą sałatkę, naprawdę dosłownie z trzech, góra czterech składników, którą się robi bardzo szybko, a jak ja mówię, że szybko i że łatwo, to naprawdę szybko i łatwo, bo ja no, mistrzem kulinarnym nie jestem, ale sałatka ta już nieraz zrobiła furorę. Czekajcie. Halo.
No cześć, aniołku.
Cześć. No dobra, już jestem. No i w związku z tym, że ta sałatka nieraz zrobiła już furorę, to postanowiłam Wam ją pokazać. Może jak będziecie mieli jakichś gości na szybko i będziecie chcieli coś przygotować, albo jeśli tak jak ja nie lubicie stać w kuchni i przygotowywać jedzenia przez długi czas, no to może Wam się przyda. W momencie, kiedy wpadłam na pomysł, żeby to nagrać, zaczęłam już przygotowywać. Także tutaj mamy ser żółty w kostce, pokrojony w małe kosteczki. Do tego potrzebna nam będzie kukurydza, ananas, no taki krojony lub po prostu w plastrach i samemu trzeba go pokroić, ale ja, no ja sobie ułatwiam już, żeby naprawdę minimum czasu na to poświęcać, więc już ananas pokrojony i ananas w plastrach do dekoracji. I to tak naprawdę wszystko. A nie, w sumie nie wszystko, bo jeszcze będzie nam potrzebna żurawina lub borówka, taka w słoiku i trzy składniki do zrobienia sosu. Kukurydzę dajemy na sitko, no i wrzucamy do naszego sera. Jeśli chodzi o ananasa tego w kostkach, to ja zawsze ten sok odlewam sobie do kubka, żeby potem móc go wypić, także zaraz to zrobię. No już tutaj mamy sok. I tutaj jeszcze pewnie coś, o, jeszcze Dobra, to zaraz to dokończymy, ale widzę, że ten ananas jest w takich dosyć dużych kostkach, więc poprzekrajam je po prostu na mniejsze. No dobra, mamy już tu naszego pokrojonego ananasa i teraz będziemy przygotowywać sos, bo sekret tutaj tkwi w szczegółach, w szczególe tej sałatki, czyli w sosie. I do sosu potrzebujemy majonez, obojętnie jaki, ja mam akurat winiary, ale prawdopodobnie jestem jedyną osobą w tym kraju, która nie widzi absolutnie żadnej różnicy pomiędzy majonezami. A może nie to, że nie widzi różnicy, ale jest mi po prostu totalnie obojętny, jaki jem majonez, także mogę teraz wywołać majonezową awanturę w komentarzach. Napiszcie, czy uznajecie majonez winiary, czy kielecki, czy może jakiś inny, czy tak jak mi jest Wam to obojętne i nie jestem jednak wyjątkowa. Także możecie rozwiać tutaj ten mój pogląd na temat mojej wyjątkowości. No ale dobra, nieistotne, róbmy ten sos. Tutaj sobie już dałam trochę majonezu, potem najwyżej dodam, jeśli będzie zbyt sucha ta sałatka. Będziemy potrzebować czosnku, to już wedle uznania jaka ilość. Ja dałam taki jeden większy ząbek, no powinno być chyba ok. No ale jak lubicie dużo czosnku, no to wiadomo, możecie dać sobie więcej. I curry. Curry myślę, że dam taką jedną małą łyżeczkę, taką jedną płaską łyżeczkę. Może nie całą, coś koło tego. No i to wszystko wrzucamy do majonezu i mieszamy. Znaczy czosnek oczywiście wyciskamy przez praskę. Dobra, zrobiłam taki kadr, mam nadzieję, że będziecie widzieć, bo ja potrzebuję dwóch rąk, więc wyciskamy czosnek. Okej, mamy to. Pamiętajcie, żeby zawsze wyczyścić tą wyciskarkę od razu po użyciu, bo potem jest to kłopotliwe, jak to się zeschnie, więc to na razie odłożę, ale za chwilę ją wyczyszczę. I teraz tak, curry, tak jak wspomniałam, nie mam pojęcia ile, mówię Wam, że ja się totalnie nie znam. O właśnie, a może ta obojętność dotycząca majonezów tłumaczy, dlaczego mi nigdy nic w kuchni nie wychodzi. No widzicie, doszłam do jakiegoś wniosku. Nie wiem, nie mam pojęcia ile, z tyle może dam. No mówię Wam, ja się totalnie nie znam na tych rzeczach. Może nie, aż tyle. Dobra, liczmy, że jedna taka płaska łyżeczka. Na taką ilość, taką całkiem dużą miskę. W razie czego powiem Wam, jeśli coś wyjdzie nie tak, to sobie zmodyfikujecie. W sumie robiłam tą sałatkę już co najmniej kilka razy. No, ale zawsze tak robię sobie właśnie na oko. Odsuńmy ten majonez, bo jeszcze ktoś pomyśli, że to jakaś reklama. A tak jak wspomniałam, nie jestem po żadnej stronie, więc nie reklamujemy żadnego majonezu. No dobra, i teraz to mieszamy. Nie wiem, może za dużo tego curry. Najwyżej nasza znajoma yy, będzie głodna. Nie no, byłoby smutno, gdyby tak było, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Chociaż no tak chyba dużo trochę tego dałam. Moja mama jak to zobaczy, to pewnie się załamie. No ale dobra. No i teraz tak, rozmieszaliśmy to. Jak widzieliście, nie było to zbyt skomplikowane. Myślę, że damy więcej tego majonezu, bo na taką miskę sałatki to będzie za mało. No na pewno będzie za mało.
Ja i moje kulinarne rozkminy, czasem może lepiej, żeby nikt ich nie słyszał. W ogóle sorry, że wam tak stukam tą łyżką, ale no staram się jakoś to wszystko tutaj spiąć. To miało być poza kadrem, ale uparty. Dobra. No i dobrze, jak się możecie domyślić, teraz dodajemy to wszystko do naszej sałatki. Mam nadzieję, że jak tak robię i gadam, to nic nie pominęłam. No i dobra, teraz będziemy to mieszać. Myślę, że tego majonezu i tak będzie za mało, mimo że wydaje mi się, że go dałam całkiem dużo. Znaczy z tej sałatki jeszcze ten ananas puści sporo soku, więc ona będzie bardziej mokra. Aczkolwiek wydaje mi się, że i tak trochę trzeba jeszcze dodać. No to jednak całkiem duża miska mi wyszła. No i ogólnie tak jak każda sałatka, ona będzie najlepsza, jak się trochę przegryzie. Czyli akurat za jakiś czas, jak będziemy jeść ją na kolację, to powinna być już dobra. Tak jak wspomniałam, te niepokrojone plastry ananasa posłużą nam do dekoracji. Więc tak, bierzemy sobie taki jeden cały, kładziemy na środek. W sumie to już jest dowolne, jak tam chcecie sobie udekorować, ale ja tak robię. I tu pokroiłam sobie już też ananasy na takie połówki. No i tak to tutaj jakoś ładnie poukładam. Tylko jak? Chyba dam je po prostu na ćwiartki. Niech tak będzie. No i poukładamy je, o, akurat w ten sposób. Takie słoneczko nam z tego powstanie. No i dobra, idealnie w sumie dwa i pół plasterka nam wystarczyło. Nie wiem, czy Wam wspominałam, że ta sałatka po prostu nazywa się żółta, tak jak na przykład jest sałatka gyros lub sałatka z tuńczyka, to, to jest sałatka żółta. Więc już widzicie, dlaczego ma taką nazwę. Ale udekorujemy ją, żeby wyglądała trochę lepiej i też fajnie ten smak tej borówki połączy się z, mm, no, z resztą tych składników. Zbierzemy to, tylko jak ja to otworzę, mam nadzieję, że się uda. Tak, rękawiczka gumowa niezawodna. Jak nie możecie otworzyć słoika, to spróbujcie. No i dobra, dekorujemy tą borówką. Nie wiem, czy widać w kadrze, powinno być widać. Ja zawsze tak, o, daję trochę na środek. Ale to już wiadomo, kwestia własnej wyobraźni. No i tak dookoła. No i taki jest efekt ostateczny. Teraz przykrywamy to folią aluminiową i chowam to do lodówki. Wyszłam jeszcze z Czokusiem na spacer. Co prawda Czokuś miał dzisiaj już dwa spacerki, więc powinien mieć teoretycznie trzeci wieczorny. Ale wyszliśmy, bo po tej operacji coś się rozregulował. Więc no, zobaczymy. Mam jeszcze chwilę czasu, także się przejdziemy. Jest fajnie, zrobiło się bardzo ciepło. W sumie to ta kurtka jest mi niepotrzebna, ale jak wychodziłam wcześniej, to jakoś tak wiało, miałam wrażenie, że jest chłodniej, a teraz się zrobiło naprawdę mega ciepło. Chyba jest, nie wiem, z osiemnaście dziewiętnaście stopni. Dobrze, że ta kurtka jest taka lekka, więc w sumie jakoś super się nie zgrzeje, mam nadzieję.
No i sobie drepczemy. Czokuś chodzi teraz na obroży, bo nie chcę, żeby szelki mu podrażniły tą ranę, którą ma po zabiegu. W sumie nie jestem przyzwyczajona do prowadzenia go na obroży, bo rzadko to robimy, ale jest okej. Najważniejsze, żeby go tam nic nie bolało po prostu. Ano nieprzyjemne by było, jakby mu szelki dotykały, jeszcze jakby go pociągnąć, to już w ogóle. I zrobiło się już tak zielono. Fajnie, naprawdę. Już by mogło tak zostać. Niech wiosna w końcu nadejdzie na dobre. W ogóle mam też taki challenge teraz, który sobie sama zrobiłam, żeby chodzić na trochę dłuższe spacery. Więc staram się to praktykować. Nie codziennie, bo codziennie mi to nie wychodzi z różnych przyczyn, najczęściej czasowych. Natomiast kiedy mam chwilę, to staram się właśnie chociażby przy okazji spacerów z Choco iść na jakiś dłuższy spacer. Mam nadzieję, że jemu też to dobrze zrobi. Może się wzmocni, tak jak i ja. Patrzcie, no czy wy to zrozumiecie, bo ja tego nie rozumiem i bardzo nas to z Tomkiem irytuje, że ludzie po prostu tak perfidnie robią sobie wysypiska śmieci na zwykłej jakiejś polanie. Jest jakieś niezagospodarowane miejsce, to oczywiście muszą je zaśmiecić. Ale to, to już jest w ogóle, nie wiem, co to jest jakiś cały wór plastikowych wieszaków. Czy to z jakiegoś bazaru się wzięło? Nie wiem, ale jest no po prostu tyle śmieci się ostatnio pojawiło. I to mało tego, leżą szklane butelki, bo ktoś wyrzucił, a na następny dzień są już całe potłuczone. Więc nie dość, że ktoś wyrzuca, to jeszcze ktoś ma potrzebę, żeby je tłuc. Więc już w ogóle dla psa to jest yy, bardzo niebezpieczne. Także no masakra. A w tamtym miejscu, co wam pokazywałam te śmieci, Tomek kiedyś widział, jak jakieś dwie kobiety przyjechały samochodem i chodź Choco. I wyrzucały torby z gruzem. No i zaczął iść w ich kierunku, to wsiadły do samochodu i odjechały. Także po prostu nie rozumiem tego. My już z Czokusiem będziemy kończyć tego vloga. Cieszymy się, że jego zmiana okazała się zmianą łagodną, że jest to tłuszczak, nie jest to nic złośliwego czy groźnego. Także fajnie, fajnie też, że cała operacja, ten zabieg przebiegł bez komplikacji. Wysyłamy Wam dużo słońca i pozytywnej energii. Spróbujcie zrobić sałatkę, o ile lubicie takie połączenia słodkiego ze słonym. Dajcie znać, czy Wam smakowała. No i kończymy tego vloga, więc do zobaczenia w kolejnym. Pa!